Zamówiłem zestaw filtrów ND do drona. Tu rodzi się pytanie, czy filtry szare są w ogóle potrzebne? Cześć, ja jestem Rafał i zajmuję się hobbystycznie filmowaniem. Sprawdzam i testuję sprzęt, z mojej perspektywy przydatny w tej całej przygodzie. Zacznę od samego początku. Czym są w ogóle filtry szare? Bardzo trafnym i popularnym określeniem jest stwierdzenie, że są to okulary dla Twojej kamery czy aparatu. Co za tym idzie, gdy zastosujesz odpowiedni filtr szary, zredukujesz ilość wpadanego światła na matrycę, co może się przełożyć na przykład na rozmycie ruchu, bo zwyczajnie będziesz mógł ustawić mniejszą migawkę. Generalnie filtr szary jest bardzo istotnym dodatkiem, szczególnie tam, gdzie nie masz możliwości kontrolowania nadmiaru światła, bądź w sytuacjach kreatywnych, gdy chcesz wydłużyć czas naświetlania. Druga sprawa to ich rodzaje. Najbardziej popularne są filtry szare o konkretnej gęstości, zaczynające się od ND2 i sięgające naprawdę dużych wartości. I tu wtrącę szybkie kolejne pytanie, co ta wartość w ogóle znaczy? W prostym tłumaczeniu liczba po oznaczeniu ND, na przykład 2, znaczy, że wpadnie dwa razy mniej światła do matrycy, a na przykład ND 1000 to 1000 razy mniej. Jest jeszcze druga skala, redukcja o wartości IV, ale ten przelicznik wklejam w opisie, więc jeśli masz chęć sprawdzić, to zerknij tam. Kolejnym bardzo popularnym filtrem, szczególnie wśród filmowców, jest filtr szary zmienny, co znaczy, że ten rodzaj może zastąpić kilka gęstości w jednym. Dla przykładu taki 2 do 5 pozwala płynnie regulować wartość między ND4 a 32. I te rodzaje to są takie główne archetypy tych filtrów, co nie znaczy, że nie można znaleźć innych kombinacji, na przykład CPL, czyli polaryzacja, szare zmienne z dyfuzją typu mist, czy kwadratowe szare połówkowe. Zanim przejdę do kolejnego punktu, chciałbym Cię zachęcić do pozostawienia subskrypcji na kanale. Przy okazji daj znać w komentarzu, co sądzisz o tym materiale. A jeśli masz jakieś propozycje, to śmiało pisz. Co daje filtr ND w praktyce? W moim przypadku chcę zachować naturalne rozmycie ruchu, które jest przyjemniejsze w odbiorze. Przy skróconym czasie naświetlania obrazek jest często przesadnie ostry, a szczególnie w ruchu. Oczywiście wiem, że podczas lotu nie zawsze to widać, a jak lot jest wysoko, wtedy to rozmycie raczej nie będzie widoczne i prawdopodobnie różnica nie będzie zauważalna. Druga sprawa, podczas nagrywania w terenie. Za pomocą aparatu również staram się zachować tą zasadę, czyli takie naturalne rozmycie ruchu.
Freewell All Day Six Pack. Zdecydowałem się na Freewella, ponieważ ten zestaw jest niewiele droższy od DJI, a w pakiecie jest 6 różnych gęstości zamiast 3, gdzie w moim odczuciu większy zakres jest bardziej praktyczny. A na samą dostawę z AliExpress czekałem 2 tygodnie i zapłaciłem troszkę poniżej 269 zł. Finalnie uważam, że warto posiadać taki zestaw filtrów do drona. Nie jest on konieczny, ale z pewnością to akcesorium doda dodatkowego waloru do Twoich lotów. Wielkim plusem w tym dronie jest system montażu, ponieważ prostym ruchem można zamontować filtr i co ważne, nie trzeba nic kombinować za specjalnie z przyklejaniem czy z innymi dziwnymi metodami, co uważam za wielki plus. Tyle ode mnie, cześć i do następnego.